Tak to właśnie powinno wyglądać. Lech nadal w grze o Ligę Mistrzów, Legia nadal w walce o Ligę Europy, a Jagiellonia i Raków z kompletem zwycięstw i w trzeciej rundzie eliminacji do Ligi Konferencji. Przede wszystkim należy się cieszyć z tego, jak dobrze punktujemy w rankingu UEFA. Jedyną stratą dotychczas jest remis Legii w Ostrawie. Te najtrudniejsze przeszkody jeszcze na drodze, jeszcze przed nami, to jest jasne, lecz cieszy, że polskie drużyny nie potykają się na rywalach z niższej półki. Co by nie mówić o poziomie gry polskich zespołów, to na razie wykonują świetną robotę. Sprawiają, że jesteśmy na trzynastym miejscu w rankingu UEFA i realnie rywalizujemy o wskoczenie jeszcze wyżej z Norwegami, Grekami czy nawet Czechami, a to przyniosłoby jeszcze większe benefity. Cieszę się, że polskie zespoły rozumieją, jak ważne są zwycięstwa nawet przy już pewnym awansie. Rozwój jest zauważalny. Jagiellonia nie męczy się z zawsze groźną drużyną z Serbii, a Legia dwukrotnie pokonała wiecznie niewygodny zespół z Kazachstanu. Z kolei Lech wygrywa na sztucznej murawie na Islandii. Szczerze mówiąc, jestem zdumiony. Co o tym sądzisz? Daj znać w komentarzu i zaobserwuj ten profil.